Jak przyciągnąć pieniądze na poziomie energetycznym przy pomocy terapii Emotional Freedom Technique, terapia ostukiwania, terapia wolności emocjonalnej. Więc może zacznę od początku o tym, że nasze ciało i nasza, nasza głowa, tak naprawdę nasz umysł i nasza energia to jest wszystko połączone, jesteśmy jednością. I teraz coraz więcej ludzi zaczyna wierzyć w medycynę niekonwencjonalną, medycynę wschodnią, medycynę holistyczną, która po- pokazuje, że nasze ciało i umysł to jedność. I kiedy, kiedy mamy wpływ na nasze myśli, na nasze emocje, to możemy uzdrowić nasze ciało. I tak się dzieje z każdą dziedziną naszego życia. Nie musimy, nie, nie chodzi tylko o zdrowie, ale też właśnie miłość, szczęście, obfitość, finanse. To jest wszystko połączone z naszymi wibracjami. Więc jeżeli my wibrujemy wysoko, to jesteśmy w stanie przyciągnąć dobre rzeczy. Ale dlaczego tak często jest tak ciężko, często jest to nam zrobić? Bo nosimy w sobie bagaż emocjonalny, mamy swoje negatywne, niekomfortowe emocje, które przenosimy z przeszłości. I to można przepracować przy pomocy terapii E F T and Matrix Reimprinting. To jest taka metoda, która polega na cofaniu się do naszych wspomnień, a właściwie nie tyle wspomnień, co wierzeń, które nabra- nabrałyśmy podczas pewnych sytuacji w naszym życiu. I to jest podobne do pracy z wewnętrznym dzieckiem, ale tak naprawdę ja nie lubię tego określenia wewnętrzne dziecko, bo my niekoniecznie pracujemy z dzieckiem, tak? Mamy, mam klientki, które, z którymi przepracowuję, nie wiem, aborcję albo wypadki samochodowe, gdzie one nie były dzie- dzieckiem. Ja właśnie przepracowałam swoją, e, uzdrowiłam się z, z kowida, gdzie to było, się działo dwa lata temu. Więc to jest praca z naszym, z naszym po prostu hologramem energetycznym z przeszłości. Więc kiedy skupisz się na swoich emocjach, które przeżywałaś w przeszłości i robisz tapping właśnie, to wyzwalasz swoje emocje stare, wyzwalasz swoje niekomfortowe emocje, pozbywasz się blokad energetycznych z organizmu, zaczynasz, energia zaczyna po prostu lepiej płynąć i ty jesteś lepszym przewodzicielem do prawa przyciągania, do tej wszystkiej obfitości, do tej, do tego, do tej dobroci, do tego szczęścia, które jest we wszechświecie. I kiedy ty zobaczysz swój, swój brud, uporasz się ze swoim brudem, posprzątasz, zrobisz porządki w swojej głowie, w swojej energii, to ty jesteś w stanie właśnie odbierać na dobrych falach te wibracje, tą energię ze wszechświata. I to jest absolutnie, to jest możliwe, bo ja to widzę u siebie, ja to widzę, jak magia się dzieje u mnie, u moich klientek. Ale dzisiaj zapraszam Was do skorzystania z oferty kursu na przyciągnięcie pieniędzy. Pozbądź się blokad finansowych przy pomocy terapii E F T. I ten kurs właśnie skupia się na tym, żeby pozbyć się blokad energetycznych z organizmu, z naszej energii i przepracować stare, niepotrzebne nam przekonania.
Bo możesz myśleć, co myślisz o ludziach bogatych? Czy ich błogosławisz, czy raczej klniesz na nich? I to właśnie może pochodzić z Twojej podświadomości, może pochodzić z przeszłości, z programów, które dała Ci Twoja, zaprezentowała Ci Twoja rodzina, Twoje otoczenie. Ale to wszystko można zmienić, to wszystko można przepracować. I my podczas tego kursu właśnie tworzymy nową rzeczywistość, robimy wizualizację, robimy rytuały, skupiamy się na wdzięczności, na podniesieniu naszych wibracji. Co jeszcze tutaj robimy w kursie, mam zapisane. Właśnie robimy porządki w naszym, w naszej głowie, robimy porządki w naszych przekonaniach, ale te przekonania nie wzięły się znikąd, tak? To jest tak, że masz jakieś wspomnienia, które sprawiły, że, ta, że tego dnia właśnie nabrałaś takiego przekonania. To się nie bierze, dziecko nie rodzi się z, i mówi, nie wiem, pieniądze są brudne od razu, tylko ktoś mu coś powiedział lub była jakaś sytuacja, gdy, gdy ktoś zareagował na przykład, gdzie wziął pieniądze do buzi i mówi, nie dotykaj tego, pieniądze są brudne i później przez całe życie, nawet jak masz pieniądze, to później cię parzą, bo przecież pieniądze są brudne, prawda? Skupiamy się również w czasie kursu na tym, czy umiesz przyjmować, o tym, jak wyjść z tej energii braku i otworzyć się na przyjmowanie. Rozpuszczamy nasze podświadome blokady, bo może być tak, że Ty robisz wszystko, co Ci się wydaje, już przeczytałaś wszystkie książki na temat prawa przyciągania, na temat pieniędzy, ale gdzieś jakieś są podświadome blokady. Może się okazać, że na przykład, nie wiem, boisz się, że nawet jak będziesz bogata, to będziesz musiała nagle spełniać swoje, swoje marzenia. A to jest trochę takie przerażające, prawda? Będziemy skupiać się na wibracjach obfitości, na właśnie wibracjach i energii pieniędzy, energii obfitości. Mówimy o energii w naszym, w naszym ciele, mówimy o energii, jak oczyszczać energię w naszym domu. Jest, robimy dużo ćwiczeń na to, żeby manifestować rzeczy, dobra, materialne, energię. A na koniec robimy mapę marzeń. Jeżeli tego jeszcze nie robiłaś, i skupiamy się na takim planie działania, tak? Jakby podsumowujemy wszystkie nasze nowe przekonania, robimy jakby takie podsumowanie i plan, praktyczny plan działania na, na kolejne kilka miesięcy. Więc jeżeli chcesz przekształcić swoje przekonania finansowe z takich, które Ci nie służą, na takie pozytywne, chcesz przyciągnąć więcej pieniędzy, chcesz zacząć spełniać swoje marzenia, zacząć cieszyć się życiem, to pozbądź się blokad finansowych z terapią E F T. Pozbądź się, pozbądź się tych blokad finansowych na poziomie energetycznym, na poziomie mentalnym, na poziomie emocjonalnym. To naprawdę działa cuda. I zapraszam Cię do zasubskrybowania mojego kanału, zapraszam Cię do grupy wsparcia emocjonalnego na Facebooku i e, oczywiście do wykupienia kursu. Jeżeli masz jakieś pytania, to napisz do mnie, z chęcią odpowiem na wszelkie pytania i życzę Ci powodzenia.